Witam Państwa, nazywam się Dariusz Dargo. Chciałbym zaprosić Was na cykl wykładów poświęconych strategiom handlowym. Strategie będą oczywiście oparte na analizie technicznej, gdyż <clears throat> głównie się analizą techniczną posiłkuję w moim tradingu. I te analizy będzie można wykorzystać, handlując na rynku Forex. Co to jest strategia? Strategia jest to zestaw reguł, zasad, których ustalamy warunki. Jeśli one zostaną spełnione na wykresie, dają nam sygnał do otwarcia zlecenia. Najlepsze są oczywiście strategie oparte na obiektywnych założeniach, czyli takich, gdzie jest mało miejsca na własną interpretację tego, co widzimy na wykresie. Bardziej się opieramy na odpowiedzi tak lub nie. Czyli co to jest obiektywna strategia? Jak stworzyć taką strategię? Postaram się wyjaśnić w trakcie najbliższych czterech wykładów. To będzie cykl czterech wykładów, jak widzicie tutaj na harmonogramie. W każdym z wykładów będę opisywał inną strategię, ale ważna jest kolejność. Kolejność nie jest tu przypadkowa, ponieważ wiedza przekazana w pierwszym wykładzie będzie przydatna w kolejnych. Więc mając na uwadze, że tematem czwartego wykładu będzie strategia, która jest oparta na informacjach zawartych w pierwszych trzech wykładach, warto wziąć udział we wszystkich kolejnych, by bez problemu opanować materiał tego wykładu ostatniego. Każdy wykład będzie się składał z części teoretycznej i praktycznej. Część praktyczna to oczywiście będzie analiza wykresów live z wykorzystaniem już tej wiedzy, którą zdobyliśmy w trakcie części teoretycznej. I tak, 26 stycznia OPOS, za chwilę o niej troszeczkę więcej powiem. 4 lutego wyłożę, jak można przewidzieć ruch rynku, wspomagając się dywergencjami i wskaźnikiem MACD. 18 lutego coś dla skalperów, to jest skalpowanie na wykresie range barowym, jest to specjalny typ wykresu, nie jest to zwykły świecowy wykres, dlatego ten wykład może potrwać trochę więcej, może z półtorej godziny, ponieważ pierw pokażę, jak taki wykres stworzyć, a potem jak wykorzystać ten wykres do swojej strategii w scalpingu. No i ostatni wykład podsumowujący jakby ten cały cykl, to jest strategia Price Action i MACD, czyli jak zwiększyć prawdopodobieństwo wygranej. Zapraszam serdecznie na te wykłady, a jeszcze na koniec wspomnę o pierwszym wykładzie, który się odbędzie 26 stycznia i to będzie ten wykład. I tutaj Tutaj pokażę, jak przygotować wykres do tej strategii, czyli krok po kroku z gołego wykresu otrzymamy coś takiego. W czasie wykładu dostarczę Państwu odpowiednie wskaźniki, które powodują, że ten wykres jest dużo bardziej czytelny. I dodam od razu, że jest to strategia będąca idealnym wręcz wyborem dla osób, które handlują po pracy, ponieważ jest ona oparta o zlecenia oczekujące, tak zwane pending orders, czyli możemy te zlecenia złożyć dużo wcześniej, zanim rynek jeszcze dotrze do tej strefy i po prostu po pracy w wolnej chwili zobaczyć, co się dzieje, ewentualnie przeanalizować sytuację i te zlecenia umieścić w innym miejscu, czy kolejne dodać do tych, które już się zrealizowały. Także serdecznie zapraszam do udziału we wszystkich czterech wykładach, a pierwszy wykład odbędzie się we wtorek o godzinie 20, 26 stycznia, więc do zobaczenia.